Siemaneczko ludziska, z tej strony Oskar Pił i witam was w pierwszym odcineczku na moim kanale. Pytanie czy wyzwanie? Dzisiaj ze mną jest mój kolega Dominik, przywitaj się. No oczywiście, Dominik może coś po niemiecku powiedzieć. Nie wiemy, co to znaczy, bo on jest... On, on mieszkał w Polsce, ale się przeprowadził do Niemczech. No dobra, zaczynamy. Kto zadaje pytanie lub wyzwanie? Pytanie czy wyzwanie? Powiedz na cały głos: precz z komuną! Powiedz precz z komuną na cały głos. Pytanie. Raz. Pytanie czy wyzwanie? Pytanie czy wyzwanie? Kiedy babcia Marysia umarła? Kiedy babcia Marysia zmarła? Okej. Zaliczone. No pytanie. Zaraz powiem. Czy mam dziewczynę, co nie? Oczywiście, że mam. Oczywiście, że mam. Co to za, za pytanie? Meowe skar. Pytanie czy wyzwanie? Czy masz dziewczynę na M S P? Ej, ty podnosiłeś wyzwanie czy pytanie? Aha. Bo już się wystraszyłem, że pytanie. Wyzwanie. O matko, ile mam próśb o zostanie chłopakiem. Dobra. To był taki króciutki odcinacz, odcineczek. Pytanie czy wyzwanie, czyli M, no tak, pytanie czy wyzwanie, czyli P E C Z W. Tak ja na to mówię. Dobra, żegnam się. Ale ja już się żegnam. Dobra. Później nakręcimy z czegoś innego. Cześć.